Cześć, witajcie, z tej strony Szczeniak Gamer. Dzisiaj będę z wami nagrywał na serwerze MysG, IP oczywiście w opisie. Będę z wami nagrywał parkura i dzisiaj ze mną jest.
SindroHD!
Tak, to idziemy na parkura 1, jeśli się nie mylę.
No.
Tak, parkour 1 easy, nie?
Easy, no.
Dobra.
Jezu, coś mi się F1, dobra.
Ja sobie ukryję graczy. Okej.
Dobra, to jest easy. 1.
Gracze są ukryci.
Ej!
Okej. Okej, zaraz przejdę. Przeszłem.
Czekaj.
Dobra, i 2. Ja to bez checkpointu przejdę.
Dobra, ja nie włączam ludzi.
Lol, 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 lol.
I tak są wszyscy słabi.
Lol.
I tak są wszyscy słabi, już przeszłem.
Co?
Dwa. Dwa jest trochę długi.
Ja nie mam ludzi przynajmniej. Lepiej mi się gra.
No Jezus. Ja też chyba wyłączę. No.
O, pierwszy raz spadłem. Lol. Słychać.
Ja też.
Lol.
Ja już dwa razy spadłem. 3.
A ty jesteś na jakim parkurze?
2.
Lol.
Kurde. Dobra, nie spadłem. Bez checkpointów dajemy.
Co?
Ja bez checkpointów. A może... Nie, chyba z checkpointami. No, ja z checkpointami.
Ja już jestem na jakichś tam drabinkach.
Kurde.
Dobra. Przeszłem. Lol. Co?
To jest pro ten serwer. Mi się podoba. Kurde.
Lol. No to lol. Uhu. Ej, ty w ogóle nagrywasz?
No tak, nagrywam.
Bo ja nie. Hehe.
No spoko. Co?
No nie.
Nie nagrywasz?
Nie.
Aha, dobra, spoko. Dobra, jestem na Easy 3. Te parkury są łatwe. Na luzie możemy je przejść.
Ja już przeszłem te wszystkie parkury.
Ja też. Czekamy teraz na ekstra.
Tak, ty nie czekasz już na ten, bo nie czekasz już na Extreme, Extra. Gdzie ja idę? Bo nie przeszłeś jeszcze Hard 3, a ja to przeszłem.
Przeszłem.
Nie przeszłeś.
Przeszłem wczoraj. <laughs>
Wczoraj.
Tak.
Lol.
Checkpoint.
Po co ja włączyłem sprint na jedno kratkowca?
Skąd ja mam widzieć? LOL.
Lol.
LOL, yo.
Jesteś na Easy 4?
Nie, ale failure.
Ja już jestem na Easy 5.
Ta.
Mhm.
Jestem na easy 3.
Lol.
<laughs> Nie wiem dlaczego, ale failuję.
Jaki akcent? Lol, lol, lol.
Lol. Myślałem, że ten... Myślałem...
Dead. Nie z ciebie, tylko jakiegoś kolesia. Jakoś se łapką walną, myślał, że to mu pomoże. Lol.
Dobra, jestem. Jestem na easy 4. On jest łatwy.
Easy 6 już. Ja już jestem na Easy.
Poczekaj na mnie.
Nie.
Uh-oh.
Nie chce mi się czekać.
Nie wiem dlaczego, ale mam mało FPS-ów. Poczekajcie.
Nie moja wina, że jestem taki pro.
61 FPS-ów, a ile ty masz?
Co?
Ile masz 60? Ile masz FPS-ów?
Ja mam FPS-ów 40.
Tak mało?
Aha.
Ja mam 61.
Co?
Ja mam 61.
LOL, podczas nagrywania.
No. Mało.
Podczas nagrywania, lol.
Strasznie mało.
Jeszcze na laptopie.
No. <laughs> Przyznaję się, gram na laptopie. Jeśli to już wiedzieliście, to łapka w górę i komentarz.
LOL.
<laughs>
Parkour 7.
Już?
Co? Śpiesz się. To jest proste.
Już przeszłem. Parkour 3. Jestem na parkour 5.
No tak, kończę już zaraz, mamo.
Dobra.
Mamo, pozdrów widzów! Pozdrów widzów!
<laughs>
Moja mama nie jest dobra dla YouTube'a. Nie pozdrowi moich widzów. A czemu nie?
<laughs>
Czemu musi być taka złośliwa? O lol, mój pies mnie rozproszył i... Ale na szczęście nie spadłem, tylko myszką ruszyłem.
Ale poczekaj na mnie.
Wow. Nie. <laughs>
Chodź na ten Easy 6.
Wow.
Na jakim ty jesteś easy?
Parkour 8.
8? Spoko.
I tak to przeszłem, ludzie.
Ty? A ty na jakim?
No, 8.
8, jasno.
No, <laughs> zobaczysz na nagranie.
Ty cheaterze.
<laughs> Zobaczysz zobaczysz na nagraniu, co zrobiłem.
Wpadaj na... Wiem, co zrobiłeś.
Kurde, no dlaczego nie mogę tego przejść? Nie wiem dlaczego, ale jak nie nagrywam, to jestem strasznie dobry, a jak nagrywam, to nie.
Nie moja wina, że jestem taki pro parkura i nie czekam na ciebie.
Ty? Ty?
No.
Ty jesteś pro parkour. Zobacz sobie na Lifa.
Ciebie.
Zobacz sobie na Lifa.
Co?
No, zobacz sobie no Life'a 666.
Właśnie, pozdrawiamy do life'a i dziękujemy mu za reprezentowanie Polski. Okej, 8, 8.
LOL, cofka była,
Jestem na parkour 9.
wszyscy widzieli. Wszyscy widzieli, że była cofka. No, Jezu, teraz jak nagrywam, to mi dobrze.
To jest 9 fajne.
Znaczy źle idzie.
Ja zaraz przejdę parkour 9.
Zrobię to wszystko na sprincie.
Lol.
No. Na sprincie teraz.
Lol, sprinta nie włączyłem, czemu?
No. To są takie trochę bugi że na tym serwerze, że cofa cię cały czas.
Klepa.
Jak mówiliśmy...
Często będą odcinki u mnie na kanale Happy Reelsów.
Polecam
Możliwe, że czasami Minecraft.
polecam Szczeniaka kanał.
Lol. A ja polecam kanał Sindra.
Kto się nazywa Adrian Muller.
Na jakim ty kanale nagrywasz?
Adrian Muller. Muszę sobie zmienić imię.
Aha, ten twój stary. A niedługo będzie Excalibur, nie? Neon, nie?
No. <coughs> Szczeniaka.
Kurde, ja nie wiem gdzie skakać.
Zaraz nagrywamy. Znaczy ten. <laughs>
Zaraz nagrywam.
Zaraz ten, ale fail. Zaraz kończymy.
Ja ile ja mam spec? Nieźle.
No Jezu, dlaczego? Wyłączę tych ludzi, tylko czy lepiej... Wow! Lepiej mi... Gówno. No dlaczego muszą być tam cofki?
No ja już jestem na parkour 10 i se nie radzę na sprincie wszystkiego, więc
Głupie cofki. Dobra, parkour 11.
Weź nie!
Jestem na 11.
Ogarnij się.
Chodź też na 11, będziemy się ścigać.
Nie, ja nie jestem cheater.
Chodź na jedenastkę.
Dawaj.
No chodź. Ben ten.
Nie chcę, żeby mnie ludzie nazywali cheaterem.
<laughs> Jesteś.
U ciebie mogą pisać, że Sindro to cheater, ale u mnie nie będą tak pisać, bo nie jestem cheater. Ui.
LOL.
Okej.
Przejdę to sam teraz na sprincie.
Przeszłem, jestem na hard 11.
Hard 11.
Aha. Easy 11, lol.
Ta, nie macie. O, siema. Spadnę specjalnie, żeby mieć lepszy czas.
Einstein. Einstein. <laughs>
Cicho.
Co cicho. Einstein.
<laughs> Przestań. Ty teraz tak wolno biegniesz?
Okej, easy 12.
Dobra, to jest nasz ostatni.
Dawaj robimy wyścig i kto szybciej przejdzie.
LOL, tego nie widziałem.
Hehe.
No prawda, a nie, to widziałem.
Wiadomo, że ja. Lol.
Kurde, no bo ty masz tak checkpointa.
Co?
Ty masz tutaj checkpointa.
Bo ja mam skilla do parkura. Ty masz skilla do PvP, ja do parkura.
Jezu. Ja nie umiem tego przeskoczyć.
A mówiłem, że jesteś taki pro w parkura. A tu co?
Myślę, że tam...
A ty jesteś do dupy. Easy 13.
Nie, no 13 jest nasza ostatnia.
Lol, ja to przejdę tak. Lol, jestem pro i przejdę poczwórne skoczki. Lol.
Dobra, przeszłem i teraz jestem na easy 13 i to jest nasz ostatni.
Ej, no nie cheatuj tak.
Co?
Nie wolno cheatować.
Ja nie cheatuję, ja jestem... Przecież to wygrałem.
Bo ja ci osobiście na swoim kanale napiszę, że ty to jesteś cheater.
No dlaczego muszą być takie lagi?
Dobra, jestem na easy 14.
Nie, 14 nie!
Ja już jestem na nim.
No to wyjdź! Dobra, idziemy na spawna.
Nie!
Idziemy na spawna.
Nie! Nie!
Ja się pożegnam, nara. Bez ciebie.
Czemu?
No.
Co, idziemy na medium już?
Nie, już kończymy filmik.
Ha!
Ty jesteś nieogarnięty. No, dobra, jestem na tym.
Lol, gdzie jestem?
To na spawna, nie?
Gdzie ja jestem?
Dobra, idę na spawna. Gdzie ty?
Co się stało? Aki lag! Wyjdę z serwera i wyjdę.
Gdzie ty jesteś, Sindro?
Dupie umóżny.
Ej. Ein die ein.
Co ty chcesz?
<laughs> Ein die ein. Tutaj. Chodź na spawn parkura.
Kurde, ja muszę to wyciąć. Dobra. Żegnamy się.
Dawajcie, śmiało piszcie, że Szczeniak Gamer to jest pro parkura. Śmiało piszcie, nie bójcie.
Dobrze. Subskrybujcie, komentujcie, bo to mnie bardzo motywuje i lajkujcie. Narka.